Hej, cześć, siemano wszystkim, to jest zestaw na Intelu za około 2400 zł. Jest to zestaw złożony z części nowych. Chyba oczywistą rzeczą jest, że w tym budżecie, składając komputer z części używanych, moglibyśmy złożyć dużo lepszy zestaw, jednak nie wszyscy chcą mieć komputer używany, więc to jest właśnie opcja dla tych osób, które chcą koniecznie mieć komputer nowy. Procesor, jaki wybrałem tego zestawu, jest to Intel Core i3 10100F. Jest to procesor na socket 1200, posiada 4 rdzenie, 8 wątków, taktowany jest 3,6 GHz, a maksymalnie w trybie turbo posiada 4,3 GHz. Ta konkretna wersja nie posiada zintegrowanego układu graficznego, ale nie będzie nam on potrzebny. Jego TDP wynosi 65 W. Jest to wersja box, więc w zestawie będziemy mieli boksowe chłodzenie, jednak stwierdziłem, że nie będziemy go używać i wybiorę dodatkowe chłodzenie. Ten procesor kosztuje 389 zł. Chłodzenie, jakie wybrałem tego zestawu, jest to SilentiumPC Spartan 4. Jest to dość podstawowe chłodzenie, jednak będzie ono lepsze od chłodzenia boksowego. Maksymalnie obsługuje do 125 W TDP, więc w zupełności sobie poradzi z naszym procesorem. Ma ono dwa ciepłowody, z których każdy ma średnicę 6 mm. W zestawie mamy jeden wentylator 100 mm. I to chłodzenie kosztuje 64 zł i 99 groszy. Płyta główna, jaką wybrałem tego zestawu, jest to płyta Gigabyte'a B560M DS3H. Są na rynku tańsze płyty główne, jednak tutaj koniecznie chciałem, żeby to była płyta z chipsetem B560 z bardzo prostego powodu. Na tym chipsecie mamy możliwość podkręcenia pamięci RAM, więc nie jesteśmy ograniczeni do tych 2666 MHz. Możemy ustawić wyższe taktowanie pamięci. Jest to oczywiście płyta na sokecie 1200, na samej płycie mamy 4 sloty na pamięć RAM. Na panelu tylnym mamy wyjścia od zintegrowanej karty graficznej, jednak z tych wyjść nie będziemy korzystali, bo nie mamy zintegrowanej karty graficznej. Mamy w tym zestawie dedykowaną kartę graficzną i z tych wyjść jest D-Sub, czyli VGA, DisplayPort, DVI oraz HDMI. Mamy też złącze PS2 do podłączenia starszego typu klawiatury czy też myszki. Mamy dwa złącza USB 2.0, trzy złącza USB 3.2 Gen 1, jedno USB typu C 3.2 Gen 1, złącze RJ45 podłączenia się do sieci oraz wyjścia i wejścia z zintegrowanej karty dźwiękowej. Płyta ta kosztuje 399 zł. Jako że już w tym zestawie możemy użyć szybszych pamięci, wybrałem tutaj pamięci Crucial Ballistix. Są to dwa moduły, każdy o pojemności 8 GB. Pamięci te taktowane są 3600 MHz i mają opóźnienia CL16. Wydaje mi się, że do tej i trójki to będzie całkiem niezły wybór i się dobrze spiszą. Zdecydowanie lepiej niż to by było w przypadku właśnie pamięci taktowanych 2666 MHz. Pamięci te kosztują 399 zł. Przechodzimy do nieszczęsnej karty graficznej.
Szczęsnej, bo niestety w tym budżecie możemy sobie pozwolić tylko na GeForce'a GT 1030. Nie jest w tym budżecie to zdecydowanie wybitna karta, ale niestety naprawdę nie ma nic innego dostępnego. Najlepszą opcją byłoby nie branie tej karty i wybranie karty używanej, jeżeli macie taką możliwość, jeżeli chcecie. Do tych 500 zł można naprawdę kupić dużo lepsze karty, czy to przykładowo na GTX 960, najlepiej w wersji 4 GB. Myślę, że do 500, może 600 zł dałoby się kupić. Jednak najlepiej po prostu wejść czy to na OLX-a, czy na Allegro, poszukać, może w swojej okolicy macie coś ciekawego, może uda się trochę zbić z ceny, bo zdecydowanie usprawniłoby to granie na tym komputerze. Co do samej tej karty GT 1030, jeżeli nie będziecie mieli wyboru, to ona też jakaś tragiczna nie jest. Ma 2 GB pamięci typu GDDR5, pamięć ta jest taktowana 6000 MHz. Rdzeń tej karty taktowany jest 1227 MHz, a w trybie boost 1468 MHz. Karta ta nie wymaga mocnego zasilacza, wystarczy jej zasilacz 300W. Jednak w naszym zestawie użyłem coś nieco lepszego, na wypadek właśnie gdybyście chcieli użyć używanej karty graficznej. Karta posiada dwa wyjścia wideo, jest to DVI oraz HDMI. Ta karta graficzna kosztuje 528 zł i 35 groszy. Dysk, jaki wybrałem tego zestawu, jest to już można powiedzieć klasyka, jest to Kingston A2000 o pojemności 500 GB. Jest to dysk na złącze M2 w standardzie PCI Express, jest to dysk NVMe. Odczyt tego dysku wynosi 2200 MB na sekundę, zapis tego dysku wynosi 2000 MB na sekundę. W tym budżecie jest to całkiem niezły dysk, a kosztuje on 265 zł. Zasilacz, jaki wybrałem tego zestawu, jest to SilentiumPC Vero L3 500 W. Do takiego GTX-a właśnie 960 w zupełności on by wystarczył. Jeżeli byście chcieli włożyć jakąś mocniejszą kartę, możecie wybrać wersję 600 W czy nawet 700 W, ona nie jest dużo droższa, bo wersja 500 W kosztuje 215 zł, wersja 600 W kosztuje 245 zł, więc te różnice nie są takie duże. Jeżeli planujecie kupić naprawdę jakąś mocną kartę graficzną, to jednak wybrałbym tą moc nieco większą. Jednak do tego zestawu w zupełności wystarczy 500 W wersja. Ma ona dwie wtyczki 6 plus 2 pin do podłączenia karty graficznej. Zasilacz ma sprawność na poziomie 89%, ma certyfikat 80 plus brąz i jak już wspominałem kosztuje 215 zł. Obudowa, którą wybrałem, jest to Zalman S2. Znów w tym zestawie miał się znaleźć Zalman S2 TG, bo przez chwilę był tańszy, kosztował tam 170 kilka złotych, ale znów niestety podrożał na te 200 zł, więc znów wybieram tutaj Zalmana S2. Jest to obudowa wyposażona w okno. W zestawie mamy jeden 120 mm wentylator na tyle. Jeśli będzie to dla Was za mało, możecie zamontować trzy 120 mm wentylatory na przodzie, dwa 120 mm wentylatory na dole i dwa 120 mm wentylatory na górze. Na panelu przednim tej obudowy macie dwa złącza USB 2.0, jedno złącze USB 3.0 oraz złącze podłączenia słuchawek oraz mikrofonu. Obudowa ta kosztuje 169 zł.
Cały ten zestaw w chwili obecnej kosztuje 2429 zł i 34 grosze. Ktoś może zapytać, czy w tym zestawie da się na czymś zaoszczędzić. Jeśli chodzi o procesor, tutaj już nie ma na czym oszczędzać, poniżej są tylko Pentiumy. Można też zwrócić uwagę na i3 10105F. Jest to nowsza i3, jednak momentami bywa tak, że ona jest tańsza, jest na jakichś promocjach, więc zwróćcie jeszcze uwagę na właśnie tą wersję 105F. Jeśli chodzi o płytę główną, jeżeli nie będziecie chcieli się bawić w podkręcenie pamięci, to nie ma sensu właśnie brać tej płyty B560, możecie wziąć płytę nieco gorszą, bo jeżeli macie dopłacać do funkcji, których i tak nie będziecie używali, to nie ma to po prostu sensu. Wtedy możecie wziąć płytę jakąś na chipsecie B460. Jednak zalecałbym wziąć właśnie tą płytę na chipsecie B560. Pominąłem chłodzenie. Zawsze możecie w ostateczności je usunąć, bo jednak w zestawie mamy chłodzenie boksowe. Jednak wydaje mi się, że po prostu warto wziąć to chłodzenie, bo nawet jeżeli będzie dużo chłodniej, to powinno być dużo ciszej. Jeśli chodzi o pamięć RAM, tak samo jak w przypadku płyty głównej, jeżeli nie macie ochoty, nie będziecie chcieli tego podkręcać, to nie ma sensu brać tych pamięci 3600 MHz, bo one pewnie standardowo będą pracowały z taktowaniem 2666 MHz, ale jednak poniżej 3000 MHz bym nie schodził, bo wydaje mi się, że teraz kupowanie pamięci takich 2666 MHz to takie trochę elektrośmieci i za kilka lat te pamięci po prostu nie będą nic warte, więc wydaje mi się, że minimum to takie 3000 MHz, żeby po prostu to nie straciły te pamięci tak bardzo na wartości. Jeśli chodzi o kartę graficzną, jeżeli to ma być karta tylko na chwilę, to ma być karta tylko i wyłącznie do wyświetlania pulpitu i nie macie zamiaru na niej w nic grać, to można pomyśleć nad GT 710. Na tamtej karcie praktycznie w nic nie pogracie w porównaniu do tej GT 1030, ale ona na promocjach potrafi kosztować tam lekko ponad 100 zł. Widziałem właśnie, że ostatnio na promocji chyba kosztowała 120 zł, więc wydaje mi się, że normalnie za około 200 zł można kupić tą kartę, a jeżeli to ma być karta tylko na chwilę i planujecie na przykład w przyszłym miesiącu kupić coś lepszego, to wydaje mi się, że nie ma sensu dawać 500 zł na właśnie GT 1030. Jeśli chodzi o dysk, zawsze możecie oszczędzić na pojemności. Możecie też kupić dysk na złącze SATA, chociaż wydaje mi się, że różnica w tej cenie nie będzie aż tak duża, żeby było to opłacalne. Jeśli chodzi o zasilacz, jeżeli nie planujecie do układania tutaj mocniejszej karty, możecie wziąć spokojnie Elementum 450 W czy 550 W. Ten zasilacz sobie w zupełności poradzi sobie z tym zestawem 100 i trójką i z GT 1030. Tutaj wybrałem Vero głównie dlatego, że to jest po prostu zestaw idealnie stworzony do tego, żeby w przyszłości włożyć jakąś fajną kartę graficzną i naprawdę będzie to dobry zestaw do grania. Ten zasilacz był brany bardziej przyszłościowo. Obecnie nie potrzeba tutaj takiego zasilacza, wystarczy tu pewnie by nawet Elementum 350 W, jednak zalecam wziąć właśnie tą wersję minimum 450 W. Jeśli chodzi o obudowę, są tańsze obudowy nowe, jednak jeżeli chcecie naprawdę zaoszczędzić pieniądze, to chyba najlepszą opcją byłoby wybranie obudowy używanej.
I teraz w drugą stronę, czy można, czy warto do czegoś dopłacić, żeby ten zestaw działał lepiej? Jeśli chodzi o procesor, z tą kartą graficzną nie ma sensu brać szybszych modeli, bo w grach tego kompletnie nie wykorzystacie, więc do tej karty i do wielu innych mocniejszych kart wydaje mi się, że i trójka to jest taki dobry wybór, więc jeśli chodzi o procesor w skrócie, w tym budżecie na razie nie ma sensu go zmieniać na lepszy. Jeśli chodzi o chłodzenie, jeżeli naprawdę chcecie mieć cichy komputer, możecie wziąć nieco większe chłodzenie, tylko że ta i trójka nie wydziela za dużo ciepła. Z większym chłodzeniem na procesorze to chłodzenie może być naprawdę bezgłośne. Jeśli chodzi o płytę główną, jeżeli planujecie w przyszłości zmianę procesora, czy to na i5, czy to na i7, czy może nawet na i9, to wybrałbym nieco lepszą płytę, bo ta płyta nawet nie ma chłodzenia na sekcji zasilania, więc wybrałbym nieco lepszą płytę, tak żeby ta płyta się nie przegrzewała, żeby ta sekcja się nie przegrzewała, żebyśmy ostatecznie mogli wykorzystać pełną moc tej i5 czy i7. Z i3 na tej płycie nie powinno być żadnych problemów, ale właśnie z mocniejszymi procesorami może być różnie, więc tutaj jeżeli planujecie w przyszłości jakiś upgrade, dopłaciłbym trochę, naprawdę niedużo i już są jakieś płyty z chociaż podstawowym chłodzeniem na sekcji zasilania. Jeśli chodzi o pamięci, do tej trójki wydaje mi się, że 3600 MHz to taki niezły wybór, wyżej chyba bym nie szedł, chyba że tak jak w przypadku innych podzespołów planujecie jakiś upgrade i wiecie, że wykorzystacie tą większą ilość megaherców, czy na przykład to, że wykorzystacie 32 GB pamięci. Jeśli chodzi o kartę graficzną, no tutaj i pole do zmiany, tak żeby ten zestaw nadawał się do grania, jest naprawdę duże, ale niestety najtańszą kartą graficzną, którą jakkolwiek można polecić do grania, jest GTX 1650 i nie jest on wcale jakąś wybitną kartą, a jednak nam przyjdzie za niego zapłacić ponad 1500 zł, więc różnica jest dość znaczna, więc to już będzie kompletnie inny budżet. Tak jak wspominałem przy karcie graficznej, chyba najlepszym wyborem byłoby kupienie jakiejś używanej kilkuletniej karty graficznej, ale będzie ona dużo lepsza od GT 1030, a jednocześnie nie zrujnuje nam budżetu. Jeśli chodzi o dysk, zawsze musicie wziąć większy dysk o większej pojemności, musicie wziąć dysk szybszy, bo nie jest to najszybszy dysk na rynku. Tak naprawdę wszystko zależy tutaj od waszego budżetu. Jeśli chodzi o zasilacz, tak jak już wspominałem, jeżeli planujecie tu włożyć jakąś mocniejszą kartę graficzną, przykładowo coś pokroju GTX 980, GTX 1070, wydaje mi się, że tutaj te 500 W może być trochę za mało, zwłaszcza jeżeli będziecie planowali też w przyszłości zmianę procesora, wybrałbym tu tą wersję 600 W. Możecie też wybrać lepsze zasilacze, bo zasilacze Vero to też nie jest najwyższa liga, jeśli chodzi o jakość. I ostatnim podzespołem jest obudowa. I tutaj, tak jak naprawdę w większości tych podzespołów można powiedzieć, wszystko zależy od waszego budżetu. Obudów na rynku jest naprawdę dużo. Co mogę zalecić tak w miarę budżetowo, to dołożenie kilku wentylatorów, żeby po prostu w tej obudowie nie było piekarnika. Początkowo właśnie do GT 1030 i do tej i trójki z dedykowanym chłodzeniem może ten jeden wentylator wystarczyć, ale jednak dołożyłbym, żeby ten obieg powietrza był lepszy, żeby te temperatury były niższe i przez to też te wentylatory będą się kręciły z mniejszą prędkością, więc też wtedy powinno być ciszej.
Przejdźmy jeszcze na chwilę do wydajności takiego zestawu. Może GT 1030 nie jest najwybitniejszą kartą graficzną na rynku, nigdy ona pewnie też nie była tworzona z myślą o tym, żeby na niej grać, jednak w mniej wymagające gry, w gry nieco starsze można jak najbardziej pograć. Czy to będzie jakiś Fortnite, czy to będzie CSGO, czy to będzie GTA 5, nawet w nieco starsze gry, takie jak Battlefield 5 też będzie można pograć. Oczywiście ograniczeniem będzie tutaj rozdzielczość, jak i detale i tutaj maksimum, które bym rekomendował tej karty graficznej, jeżeli chodzi o monitor, to jest 1080p, czyli Full HD, a jeżeli chodzi o detale, pewnie będziemy musieli tutaj ustawić detale niskie, jak najniższe, żeby po prostu te FPS-y były jak najwyższe. W wielu grach też będzie nam się udawało uzyskać tych FPS-ów jednak trochę więcej. Będzie też pewnie kilka gier, w których po ustawieniu rozdzielczości 1080p i właśnie ustawień niskich będziemy mieli ponad 60 FPS-ów, więc to już będzie naprawdę można fajnie pograć. Jedną właśnie z takich gier powinien być CSGO, ale tak generalnie podsumowując, naprawdę można na tej karcie graficznej pograć w wielu grach. Jeżeli nie przesadzicie z ustawieniami graficznymi, jak i z rozdzielczością, to można sobie na tej karcie pograć, czekając na obniżenie cen kart graficznych. W tym filmie byłoby to na tyle. Jeśli film Wam się podobał, możecie zostawić łapkę w górę czy subskrypcję. To by było na tyle. Cześć.